Szanowni Państwo, mam przyjemność zaprosić na rozmowę towarzyszącą trzydziestej piątej edycji Międzynarodowego Festiwalu Młodych Laureatów Konkursów Muzycznych. Moim i Państwa gościem jest Marcin Kuźniar, absolwent Katowickiej Akademii Muzycznej, obecnie doktorant na Uniwersytecie Jana Długosza w Częstochowie, uczył się także za granicą w Graz czy Pordenone. Laureat ponad pięćdziesięciu konkursów gitarowych, w tym kilkunastu międzynarodowych, w tym laureat Śląskiej Jesieni Gitarowej. Występował w najważniejszych salach koncertowych w Polsce i z najważniejszymi zespołami wykonawczymi, między innymi z Orkiestrą Filharmonii Śląskiej, z Orkiestrą AUKSO. Również występował z Orkiestrą Symfoniczną Narodowej Filharmonii Ukrainy. Laureat wielu programów stypendialnych. Bardzo się cieszę, że możemy porozmawiać.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Niektórzy rozpoczynają od Bacha. My dzisiaj zaczniemy od Chopina, ponieważ trzydziesta piąta edycja festiwalu zbiegła się w czasie z kolejnym konkursem chopinowskim odbywającym się w Warszawie. Muzyka Fryderyka Chopina jest obecna w repertuarze gitarzystów nie od dziś i nie od wczoraj. Zastanawiam się, jaka jest przewaga gitary, jeżeli chodzi o interpretację muzyki naszego najwybitniejszego kompozytora.
Hmm, to jest trudne pytanie.
I podchwytliwe.
Na pewno. Również jeżeli rozmawia gitarzysta z pianistą. Ja będę mówił trochę z perspektywy gitarzysty, natomiast postaram się nie być ślepy na <laughs> obiektywne walory fortepianu w muzyce Chopinowej, Chopinowskiej. Um, muszę tu poczynić takie zastrzeżenie, że bardzo długo um, nie decydowałem się w ogóle sięgać po utwory Fryderyka Chopina na, na gitarę, z tego względu, że, że w, w mojej wyobraźni tak blisko one były e, idiomu instrumentu jednak klawiszowego, że, że po prostu nie, nie widziałem takiej potrzeby, czy, czy nie widziałem sensu, e, czy, czy, czy jakiejś drogi do stworzenia innej wartości niż, e, niż to ma miejsce w wykonaniach fortepianowych.
Ale czy był to rodzaj pewnego estetycznego zgrzytu?
Myślę, że rodzaj pewnego estetycznego lęku przed zgrzytem, <laughs> może, może bardziej to. Natomiast na pewno są, są pewne takie cechy, jak um, pewien rodzaj, szczególny rodzaj śpiewności, który, który oferuje gitara, który wiąże się z, z możliwością wibracji, z możliwością zastosowania bardzo naturalnych um, glissand czy, czy portament, które no, brzmią bardzo wokalnie ostatecznie poprzez bardzo bliski kontakt palców ze struną przy wydobyciu dźwięków. I, i myślę, że to jest ten, ten główny element, który sprawił, że, że jednak sięgnąłem po, po, po tę muzykę.
Początkowo z dużą ostrożnością, natomiast być może wciąż zastanawiałbym się, czy to dobry pomysł, czy nie. Natomiast to, co mnie przekonało, to, to właśnie znajomy pianista, którego ogromnie szanuję, który stwierdził, że, że brzmi to dobrze i, i że, że to jest dobry pomysł.
A po czyje aranżacje sięgają gitarzyści najczęściej? Czy to jest jedna osoba, jeden kompozytor, aranżer odpowiedzialny za dzieła wszystkie Chopina, czy jednak wybieracie spośród różnych dostępnych opcji?
Znaczy tutaj są takie dwie główne drogi, ponieważ mamy dostępne aranżacje poczynione przez gitarzystów, wirtuozów, kompozytorów z epoki, którzy na co dzień mieli kontakt z tą muzyką, z, z tą stylistyką. I tutaj na przykład e, często sięgamy po aranżację Francisco Tarregi. E, mamy też, e, te, też bardziej współczesne aranżacje, chociażby Jerzego Keniga czy Wojciecha Rysieckiego z, z katowickiego środowiska. E, I tutaj myślę, że nie ma jedynej dobrej odpowiedzi. E, ja zdecydowałem się, że jeżeli, e, jeżeli już ryzykuję, <laughs> sięgając po tę muzykę e, stricte fortepianową na, na gitarę, to dobrym pomysłem byłoby jednak uzasadnić to w ten sposób, że jest to przepuszczone przez wrażliwość gitarzysty również z tej samej epoki, który również stosuje jakieś idiomatyczne dla gitary podejście, czy, czy, czy właśnie rozwiązania muzyczne. I, i to jest jakby po części dla mnie uzasadnieniem, dlaczego tę muzykę na gitarze również warto grać.
Myślę, że to będzie też dobry moment, żeby potwierdzić albo obalić pewien mit, albo nie mit. Podobno Fryderyk Chopin był zachwycony brzmieniem gitary i powiedział kiedyś, że od jednej gitary jest piękniejsza tylko, jest piękniejsze tylko dwoje gitar.
Jest to piękny mit <laughs> i, i taki, który żal na pewno obaleć, natomiast um, współcześnie nie ma, szczerze mówiąc, nie ma żadnego potwierdzenia, że takie słowa z ust Fryderyka Chopina padły. Natomiast myślę, że, że gitarzyści bardzo są przywiązani do tej legendy i, i warto jednak tak całkowicie jej jeszcze nie odrzucać.
W internecie jest dostępne twoje nagranie Nokturnu Es-dur z opusu dziewiątego. Na pewno wyróżnia się dużym stopniem improwizacyjności. Natomiast oczywiście mi jako pianiście rzuciło się w uszy, że jednak jest dokonana pewna synteza i okrojenie warstwy harmonicznej. I pytanie, czy na przykład wykonanie na dwie gitary mogłoby być bardziej takie kompleksowe, czy, czy jednak z punktu widzenia twojego ten akompaniament, który jest w wersji gitarowej, jest wystarczający?
Mm. Znaczy tak, to, na pewno duet gitarowy oferuje wystarczające środki wyrazowe, które po pozwolą w zasadzie zagrać większość, powiedzmy, większość literatury Chopina. I tutaj najlepszym przykładem jest, jest również rodzimy duet Kupiński Guitar Duo, którzy wykonują bardzo wiele, wiele kompozycji Chopina i, i naprawdę jest, jest to piękne, nie ma żadnego poczucia braku. W wypadku tego utworu, o którym wspomniałeś, Nocturnu, no tutaj jest to utwór solowy i, i na pewno sam fakt, że, że do dyspozycji mam tylko i aż jedną gitarę, sześć strun, wymusza te, ten fakt, że, że nie, nie wszystko da się tutaj zawrzeć stricte harmonicznie. Natomiast myślę, że Tarrega, który stworzył to, tą aranżację, tutaj stara się troszeczkę wypełnić tą lukę w nieco inny sposób, właśnie poprzez nieco bardziej improwizatorskie podejście do, do pewnych przejść melodycznych, czy, czy właśnie nawet, co, co jest kontrowersją tej aranżacji, dodanie um, kadencji przed, przed ostatnimi taktami nokturnu.
Właśnie ta, ta kadencja zwróciła moją, moją uwagę. To moje pytanie było trochę podchwytliwe, bo ja miałem ogromną przyjemność wysłuchać tego wykonania i powiem szczerze, jako pianista wcale nie brakowało mi tych pełnych harmonii, dlatego myślę, że, że jednak nie trzeba tych, tych dwóch gitar, które tak podobno Chopin kochał. Ale zanim nagrałeś Nocturne Chopina Es-dur, nagrałeś całą płytę jeszcze, Pieśni bez słów, tak? I jaki był dobór, klucz, jeżeli chodzi o dobór repertuaru? Bo w zasadzie, jeżeli chodzi o program tej płyty, jest tam tylko jedna pieśń bez słów i są tam też utwory Schuberta, który był wybitnym twórcą pieśni, ale są też utwory nastawione na większą wirtuozerię.
Tak, jest to moja pierwsza i jak dotąd jedyna płyta. Dlatego ważne dla mnie było, żeby znalazła się na nim muzyka czy, czy języki muzyczne, które są dla mnie szczególnie bliskie i, i naturalne. I, i tak na, najbliższą muzyką memu sercu jest, jest ta z dwudziestego wieku. Um, i, I tutaj centralnym punktem tej płyty są właśnie trzy utwory, e, powiedzmy e, nowoczesne, bo już nie współczesne, ale, ale są dość nowoczesnym językiem skomponowane. Idea, która się urodziła w mojej głowie, była również taka, żeby um, zapoczątkować płytę i zamknąć płytę ekspresją nieco inną, nieco może mniej szorstką, mniej dołującą, ponieważ to też warto wspomnieć, w centralnym punkcie płyty znajduje się elegia brytyjskiego kompozytora Alana Rawsthorne'a. Bardzo ciemny, bardzo, bardzo ciężki w wyrazie utwór. I, i zapytałeś o tytuł Pieśń bez słów. Faktycznie płyta rozpoczyna się utworem o, o tym tytule.
I w dalszej części żadnej pieśni już, już nie widać w programie. Natomiast mm, postanowiłem opatrzyć tą płytę cytatem, który jakoś spinał w całość ten dobór repertuaru i też tą podróż przez stylistyki od, od romantyzmu, przez takie dość mroczne, ciemniejsze stylistyki dwudziestego wieku, aż po powrót do, do romantyzmu. A był to cytat z wiersza Emily Dickinson, w którym, niestety nie przytoczę go teraz z pamięci, ale w którym przyrównuje ona nadzieję do, do, do ptaka, który siedzi na gałązce i śpiewa pieśń bez słów. Właśnie tam padają te, te słowa i będzie śpiewał tę pieśń wiecznie, a ona będzie słyszalna nawet pośród burz i, i tak dalej, i tak dalej. I, i właśnie wydawało mi się to dosyć celną metaforą tej podróży, w której uczestniczy słuchacz, rozpoczynając właśnie odsłuch tej płyty, gdzie, gdzie tym, tymi ciemnymi burzami jest zejście, zejście do tych dwudziestowiecznych um, utworów. I na koniec jednak moim zamiarem było pozostawić słuchacza z, z takim jednak pozytywnym nastrojem, właśnie z tą nadzieją. Utwór kończy się trzema momentami muzycznymi Schuberta właśnie.
Czyli można powiedzieć, że to emocje ukształtowały twoją płytę. A jakie emocje towarzyszyły ci podczas nagrań?
Na pewno było to zupełnie nowe doświadczenie i jak wspomniałem, to, to, był, to była moja pierwsza um, tego typu e, przygoda z nagrywaniem płyty, więc pewne rzeczy na pewno mnie zaskoczyły. Um, z natury um, staram się podchodzić z dość dużą dozą perfekcjonizmu do, do moich wykonań, do, do nagrań. I to okazało się bardzo męczące <laughs> psychicznie w, w, w takiej sytuacji, kiedy mamy do dyspozycji, nie wiem, dwa dni załóżmy i, i, i ten efekt zostaje na zawsze. Więc, więc na pewno to było pierwsze takie um, doświadczenie, z którym jakoś musiałem sobie poradzić. Natomiast sam fakt e, możliwości um, przesłuchania tej własnej wypowiedzi muzycznej i, i zweryfikowania, czy, czy to jest to, co chciałem powiedzieć, czy, czy może jednak w mojej wyobraźni brzmiało to inaczej niż, niż teraz zostało to zarejestrowane i, i w jakiś sposób działanie właśnie z tym materiałem na, na bieżąco, to, to było bardzo ekscytujące, ekscytujący element tego doświadczenia.
Myślę, że większość muzyków jednak woli występować na żywo, bo taki proces nagrania płyty jest bardzo czasochłonny i, i bywa frustrujący, chociaż efekty potrafią być yy, wspaniałe. A jak nagranie tej płyty wpłynęło na twoje dalsze działania artystyczne?
Mm. Tutaj e, trudno powiedzieć, ponieważ nie wiem, w życiu muzyka e, staramy się robić bardzo wiele różnorodnych działań, aktywności, które w jakiś sposób mogą wpłynąć na, na dalsze losy e, kariery. I trudno jest czasami wskazać palcem, że to, to właśnie było ta, to działanie, czy ta aktywność, czy, czy ten koncert, który jakoś tam pozytywnie e, zadziałał na, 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 na dalsze życie. Na pewno z takiego stricte już rozwojowego punktu widzenia dało mi to wiele przemyśleń, wiele doświadczenia też do mojej dalszej pracy z utworem, niezależnie od tego, czy ten utwór jest szykowany do koncertu, czy do, czy do um, nagrania. Um, natomiast miałem też, też możliwość dogłębnie um, przeanalizować, zbadać właśnie te dwa języki muzyczne, romantyzm i, i dwudziesty wiek, co, co owocuje do dziś, ponieważ wciąż jakby to jest przestrzeń, do której najczęściej sięgam, jeśli chodzi o dobór repertuaru.
Mówimy tutaj o wielu rodzajach aktywności muzyka, o takim wszechstronnym rozwoju. Zajmujesz się też aranżacją dzieł wielkich mistrzów. Yy, aranżowałeś utwory Pendereckiego, Weinberga, Szymanowskiego, Lutosławskiego. Czy to było w ramach jakiegoś większego projektu?
Znaczy planem był, był większy projekt. Póki co wykonałem część tego planu, ponieważ z jednej strony trzeba, trzeba pamiętać o tym, że gitarzyści bardzo chętnie, jak już <laughs> wyszło w tej rozmowie na początku, chętnie sięgają po, po aranżację i, i też jest to moim udziałem, taki, czasami takie poczucie braku um, pewnych konkretnych elementów w literaturze muzyki, czy jakiejś zazdrości innym instrumentom. I, i tak na przykład właśnie z tej, w wyniku tej zazdrości zdecydowałem się na przykład sięgnąć po utwory Pendereckiego.
Nie ma miłości bez zazdrości.
<laughs> Tak jest, miejmy nadzieję, że to jest dwustronna miłość po, po, po przesłuchaniu tego typu aranżacji. Um, Ale właśnie możliwość zagrania Pendereckiego, czy Bacewicz, czy Weinberga, um, jest to takie doświadczenie samo w sobie, ale myślę, że też um, jest to taki potencjał, um, który, który może zaowocować pewnymi nowymi jakościami, jak, jak to jest w przypadku każdej aranżacji. Dlatego planuję kontynuować tę działalność. Obecnie też współtworzę duet gitara i skrzypce, co też generuje właśnie tą potrzebę bardzo często aranżowania, opracowywania utworów. Jest, jest to bardzo inspirujące dla mnie zajęcie i, i bardzo kreatywne.
A w planach masz aranżację muzyki polskiej, czy teraz już trochę zagranicznej, bo tutaj głównie nazwiska polskich twórców.
Mm. Jeśli chodzi o duet, to, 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 to muzyki w zasadzie różnorodnej. Ostatnio aranżowałem na przykład introdukcję i um, Tarantellę Sarasatego. Jeśli chodzi o muzykę solową, to, to chciałbym kontynuować właśnie tym tropem polskiej, polskiej muzyki. Chodzi mi po głowie zaaranżowanie kaprysów Wieniawskiego czy, czy kolejnych kaprysów Grażyny Bacewicz.
Myślę, że to są takie wdzięczne tematy dla, do przełożenia na język gitary klasycznej.
A co jest najbardziej inspirujące dla Ciebie w czasie takiego procesu, kiedy stajesz oko w oko z partyturą i próbujesz, no i z instrumentem, i próbujesz jakoś przełożyć, w zależności od tego, z jakiego instrumentu czerpiesz, na, na taką materię gitarową bardziej?
Tak, tak jak mówiłem, to jest bardzo kreatywne zajęcie, także to, chyba to jest coś, co, co jest dla mnie najważniejsze i, i też najciekawsze w całym tym procesie, że, że w zasadzie to, co jest najistotniejsze w, w, w tym procesie, to jest zrozumienie jakiegoś sedna danego fragmentu czy danego utworu i zrozumienie też własnego instrumentu i, i zestawienie jakby jednego z drugim, w jaki sposób tą treść mogę um, przedstawić za pomocą troszeczkę innych środków. I to jest najbardziej takie stymulujące i, i estetycznie, i intelektualnie. I, i to, to daje dużo, dużo frustracji też, ale też dużo radości. Um, i, i myślę, że, że tego jak najbardziej szukam w tego typu utworach. Oczywiście istnieją też takie utwory, które w zasadzie na gitarze y, grają się same. I, i tutaj na przykład właśnie jeden z kaprysów Grażyny Bacewicz, w zasadzie tam bardzo niewiele y, musiałem robić. Gram do dzisiaj w zasadzie z, z partytury oryginalnej, co, co też ma dużo, dużo, dużo dobrych stron, ponieważ oznacza to, że, że to jest muzyka, staje się to od razu idiomatyczna dla, dla mojego instrumentu. I to też od razu myślę, że, że, że jest doceniana przez publiczność i, i daje mi dużo satysfakcji jako wykonawcy.
Stymulujące artystycznie są także wszelkiego rodzaju konkursy. Jesteś laureatem ponad pięćdziesięciu. Jaki masz do nich stosunek?
Mm. To, to trudne pytanie, natomiast myślę, myślę że, że stosunek e, nomen omen mam bardzo instrumentalny <laughs> do, do, do konkursów muzycznych.
Myślę, że to zdrowo. Tak naprawdę.
Też tak mi się wydaje. Też mi się tak wydaje. I, i myślę, że ten stosunek, ponieważ w konkursach brałem udział od, od bardzo wczesnych e, lat na mojej drodze edukacji artystycznej i ten stosunek na pewno się zmieniał, e, na pewno dojrzewał razem ze mną i o, obecnie bardzo rzadko wspominam przeszłe konkursy, e, bardzo szybko zapominam <laughs> o, o konkursach.
Ale celowo?
Nie, myślę, że nie jest to celowo, raczej jestem, myślę już po prostu o kolejnych przedsięwzięciach, o, o kolejnych konkursach. Natomiast tutaj zawsze nie, nie zgadzam się z takimi radykalnymi krytykami konkursów jako, jako jakiejś instytucji czy wydarzenia stworzonej dla, wyłącznie dla sportu, a nie, nie dla muzyków, ponieważ no jest bardzo wiele, wiele pozytywnych cech. Mobilizacja to, to jest, myślę, że nie, nie do przecenienia i w pracy z uczniami, ale też, też ze sobą. Stawianie sobie samemu jakichś wymagań też repertuarowych, czy, czy nawet i czasowych na, na stworzenie pewnej, pewnej całości repertuarowej.
No i sama możliwość wychodzenia na, na scenę, czy, czy to będzie na etap, który trwa piętnaście minut, czy, czy na recital, który trwa półtorej godziny, to myślę, że każde wejście na scenę e, daje nam muzykom bardzo wiele przemyśleń przez kolejne nieraz miesiące. Także tutaj konkursy też jakby mnożą te, te doświadczenia, także to, to są ogromne zalety.
No, występ konkursowy można traktować równie dobrze jak występ koncertowy, a też myślę, że, że konkursy stanowią pewnego rodzaju taką selekcję, która jest potrzebna w naszym zawodzie, bo jest ciągła nadprodukcja <laughs> muzyków i jednak za takimi konkursami idą pewne też kolejne decyzje, czy artystyczne, czy pewne, pewne drzwi się otwierają. A co sądzisz, bo pracujesz też, też z uczniami, co sądzisz o dziecięcych konkursach? Od jakiego wieku powinno się jeździć?
Hmm. Myślę, że nie, nie, nie będę sobie rościł prawa do tego, żeby mówić od jakiego się powinno, natomiast na pewno zależy od ucznia.
Zależy od ucznia.
I, i, i ja w zasadzie zdarza mi się jeździć z uczniem nawet i, nie wiem, pod koniec pierwszej klasy, zdarza mi się pierwszy raz nawet zdolnym uczniem, ze zdolnym uczniem jechać po kilku latach. To myślę, że to zależy od tego, jaki repertuar udaje nam się zrobić, też, też jak udaje się wspólnie przygotować psychicznie, bo, bo wiadomo, że, <laughs> że przygotowanie dzieci do konkursu to oczywiście jest praca nad utworem, ale to, to myślę, że, że przynajmniej równie mocno musi być praca nad przygotowaniem psychicznym i, i nie mówię tu tylko i wyłącznie o, o pracy z tremą sceniczną, ale też, i o tym nie powiedziałem wcześniej, a to jest duża zaleta doświadczenia konkursowego, taka praca ze swoją reakcją na niepowodzenie, na rozczarowanie. Bo to jest, myślę, doświadczenie czy emocja, która staje się udziałem w zasadzie, w, nie chcę tutaj szacować zbyt wysoko, ale, ale bardzo wielkiego odsetka konkursów. Prawda? Wygrać może jedna osoba, konkursów jest bardzo dużo, muzyków jest bardzo dużo i, i to, to w zasadzie jak w tym procesie edukacji radzimy sobie z tymi niepowodzeniami, też myślę przygotowuje nas na, na życie już, już zawodowe w tym, w tym aspekcie.
No i też pytanie, jak rodzice sobie radzą psychicznie z całą tą atmosferą konkursową. Też mam wrażenie, że trzeba pewną pracę wykonać, jeżeli chodzi o odpowiednie nastawienie rodziców, że to nie jest tylko praca z uczniem.
Tak, to, to jest bardzo dużo. No i to też nie jest tylko praca ucznia z nauczycielem, ale też praca ucznia z rodzicem oczywiście, bo jeżeli uczeń, nie wiem, zdobędzie piękną nagrodę, to oczywiście Wszystko jest okej, ale, ale jeżeli coś się nie powiedzie, rozmowa z nauczycielem może później trwać kolejnymi tygodniami, wyłącznie na lekcjach, ale później wrócić do domu z rodzicami i myślę, że to jest ważne, żeby właśnie działać wtedy jako, jako zespół i, i przede wszystkim mieć, mieć tutaj na uwadze to, że, że kariera muzyka to jest coś bardzo rozciągniętego długo w czasie i, i, i nie przywiązywać jakiejś szczególnej um, wagi i nacisku do, do poszczególnych powodzeń lub niepowodzeń w konkursach.
A na co zwracasz największą uwagę, jeżeli chodzi o proces pedagogiczny? To, że wysyłasz uczniów na konkursy, to już wiemy. A, a co jest dla ciebie najważniejsze? Co chcesz przekazać młodym muzykom?
Myślę, że przede wszystkim um, jakąś wrażliwość na, na, na piękno w muzyce, wrażliwość na e, czy potrzebę poszukiwania pewnych rozwiązań, um, <clears throat> nie znajdowania zbyt łatwych odpowiedzi na, na trudne problemy. E, I, i, i to staram się, żeby, żeby też było, jakby wykraczało poza pracę nad utworami, ale, ale myślę, że to jest taka, taka postawa, która przydaje się uczniom również w innych sferach życia. No i ostatecznie um, jakiejś takiej dbałości o, o szczegóły, bo, bo myślę, że w muzyce to jest, to jest bardzo istotne i to jest coś, co jest bardzo nieintuicyjne dla, dla małych dzieci, dla które w zasadzie bardzo chętnie rozpoczynają pracę nad niektórymi rzeczami, bardzo chętnie łapią się nawet wielkich wyzwań, natomiast um, ta, takie, um, taka dbałość o, o szczegóły, czy, czy praca um, wydłużona w czasie, obliczona na efekt, który uzyskamy gdzieś tam za, za dwa miesiące być może, to jest coś, czego musimy się dopiero nauczyć.
Trudno wyczerpać temat edukacji muzycznej. Można o tym mówić bardzo długo. Spotykamy się w ramach festiwalu. Wystąpisz w ramach tego festiwalu. Jaki jest program?
A w ramach koncertu wykonamy z orkiestrą Archetti i, i profesorem Łukaszem Błaszczykiem um, koncert na gitarę i orkiestrę kameralną Antoine'a Deloyer, op. szesnaście. To jest e, francuski kompozytor z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku, taka, można powiedzieć, salonowa e, muzyka gitarowa w bardzo pięknym wydaniu, z, z nawiązaniami do, do muzyki Mozarta, e, ale również do wczesnego, e, wczesnego romantyzmu.
Czy będzie to twoje pierwsze wykonanie tego utworu?
Tego utworu, szczerze mówiąc, tak. Natomiast od wielu, wielu lat chodził mi po głowie i, i czekałem na taką sposobność, żeby, żeby go wykonać z, z orkiestrą, ponieważ wśród gitarzystów jest kilka kompozytorów, które są koncertów, kompozytorów koncertów, którzy są bardzo popularni, którzy są może nadużywani wręcz <laughs> na, na tego typu koncertach i tym bardziej cieszę się, że tutaj mamy możliwość zaproponować publiczności coś, co może nie jest aż tak szeroko znane.
A wobec tego wiemy, jakie masz plany, które są związane z festiwalem, a jakie są twoje dalsze plany? Na pewno dokończenie doktoratu,
Tak jest. To, to, to jest jakby taki duży plan na przyszły rok, ponieważ wkraczam w ostatni rok szkoły doktorskiej, także będę, będę starał się sfinalizować rozprawę doktorską właśnie, właśnie pod koniec najbliższego roku akademickiego. Planuję również pewne projekty z muzyki kameralnej, nagrania w duecie gitarowym, koncerty z, ze skrzypaczką, z Aleksandrą Kuls. Co ciekawe, pierwszy raz będę miał taką okazję czy, czy sytuację, gdzie w dzień koncertu, o którym tutaj rozmawiamy z Orkiestrą Archetti, który odbędzie się w południe, dwudziestego szóstego, jeśli się nie mylę, października. Czeka mnie również drugi koncert wieczorem w Krakowie, właśnie w duecie <laughs> ze skrzypaczką. Także jest, jest to również najbliższa przyszłość, ale, ale będzie to, to wyzwanie i bardzo też ekscytująca sytuacja dla mnie.
czyli bardzo intensywna przyszłość, ale najważniejsze to nie zatrzymywać się i iść cały czas do przodu.
Dokładnie.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Dziękuję Państwu, którzy byli z nami do końca i do zobaczenia na festiwalu.